Witam wszystkich serdecznie pod Gołębnikiem. Dziś moim i waszym gościem jest osoba, której chyba nie trzeba przedstawiać. Z nami jest najlepszy zawodnik ostatniego sezonu, Jan Grzesik. Cześć, Janku.
Witam serdecznie, jako Jan Grzesik, nie jako najlepszy zawodnik.
<laughs> Janku, powoli urlopy dobiegają końca, za 2 dni wracacie do treningów, ale sądząc po tym, jak trudno było nam się złapać w ostatnim tygodniu, to chyba ten urlop dość intensywny.
No tak, tutaj kwestie problemu złapania się prowadzi kwestia tego, że jestem na wsi u siebie w domu i tam zawsze jest co robić, dodatkowo wypadają jakieś okoliczności, powiedzmy, gdzie wyjazdy jakieś mam pojedyncze, przypadkowe bardziej lub mniej, no i tak trochę ten tydzień poprzedni jakby spokojny, a nagle wyskoczyli dwa wyjazdy, jeden bardziej oficjalny do Poznania, a drugi jeszcze mniej oficjalny też ze znajomym. Do tego gdzieś miałem problemy z głosem, także dzisiaj już jest okej, ale jeszcze byście mnie słyszeli wczoraj, to moglibyście mnie dosłyszeć.
Tak jak wspomniałem na wstępie, za 2 dni wracacie do treningu, wracacie do klubu. Odkąd jesteś w Radomiu, to chyba pierwszy raz drugi okres przygotowawczy z rzędu pod wodzą tego samego trenera. To chyba plus.
No myślę, że tak, zdecydowanie. No, tutaj jako myślę klub, mówię klub od góry, jako działacze, później sztaby i zawodnicy pracujemy po to, żeby jak najdłużej, jak najstabilniej pracować. Wiemy, tutaj o to było ciężko No w poprzednim sezonie, mówię tym wcześniejszym, pierwszym moim, w tym drugim już moim, czyli tym, co właśnie ty skończył nie tak dawno, no utrzymaliśmy, można powiedzieć, dwóch trenerów, więc to jest i tak niezły wynik jak na Radomiaka w ostatnim czasie. Jeszcze jak dołożymy tego, że trener Baltazar odszedł właściwie na własne życzenie też, no to tutaj myślę, że w końcu nastała ta stabilizacja.
No właśnie, wracając troszeczkę do poprzedniego okresu przygotowawczego, wiele odejść w zimę z drużyny Radomiaka i trzeba przyznać, że w pewnym momencie no, wszyscy myśleli, że co dalej będzie z Rafałem Wolskim, z Jankiem Grzesikiem, wszyscy myśleli, że nie przedłużycie kontraktu, ale jednak mimo wszystko obaj zostajecie w Radomiu, ty przedłużyłeś kontrakt o 2 lata i co skłoniło cię do tego, co przekonało cię, żeby jednak pozostać w tym projekcie? Bo wiele osób, powiedzmy, że no była taka nie za pozytywna aura wokół klubu, ale jednak zdecydowałeś się dalej być w tym projekcie i uwierzyłeś w nim.
Tak, wydaje mi się, że ta negatywna aura była troszeczkę jakby bardziej chyba poza klubem niż to, co działo się w samej szatni. Myślę, że tutaj najbardziej to mnie skłoniło do pozostania. To, jaki kształt przybiera ta szatnia i jacy ludzie się w niej znaleźli od stycznia właściwie można powiedzieć, no to to najbardziej przekonało i wierzyłem bardziej w to, że Radomiak idzie w dobrym kierunku. Czy tak będzie kolejne okienko, to się okaże, bo tak naprawdę znów kilka odejść na pewno nam się szykuje, już właściwie oficjalne odejścia są. Także to jest pierwsza rzecz, ale żeby nie było tak kolorowo, tutaj nie będę zdradzał szczegółów, ale na pewno te rozmowy nie były łatwe dla prezesa, myślę, więc tutaj też troszeczkę burzy było przy tym wszystkim, ale summa summarum, no postawiłem gdzieś tam na to, żeby dalej zostać w Radomiaku. Nie będę też ukrywał, że jedna rzecz to jest to, jak wszystko wygląda w środku. Mówię tutaj też między innymi o tym, że stadion gdzieś w Grobli wygląda już naprawdę znakomicie, tak naprawdę do ligi on będzie zamknięty właściwie, tak mi się wydaje, zanim się liga zacznie. Więc to jest jedna rzecz. Dwa, to co wcześniej już wspomniałem, czyli o tym kształcie zespołu. Myślę, że pod tym kątem też idziemy w dobrym kierunku, plus pracę, którą wykonujemy na treningach, także no i tej stabilizacji, o której tu już wspominaliśmy w kontekście trenerów. Więc te kilka rzeczy tutaj na pewno mają duże znaczenie.
Wspomniałeś o życzyniu że szatni. My często mamy pytanie kibiców, kto w szatni Radomiaka jest takim atmosferykiem? Kto tam najbardziej rozrywkowy, kto trzyma gdzieś tam całą drużynę pod kątem bardziej takich uśmiechów, żartów, wygłupów. Kto tutaj jest w szatni taką postacią?
Myślę, że teraz na dzisiaj bym jednego kolegę tutaj wymienił tak naprawdę, który tak najmocniej, można powiedzieć, że się udziela. Mam na myśli Kapitę, który jest, mimo że z jego angielskim jest dość średnio, to mimo wszystko bardzo, bardzo pozytywna postać, pozytywną postacią jest, także tutaj na pewno o Kapicie wspomnę, ale tak poza tym to myślę, że po prostu ta szatnia się lubi. Chico Ramos jest uważam też takim bardzo dobrym duchem. Wcześniej myślę, że były to troszkę inne postacie. Przykładowo Lizao był bardzo, bardzo pozytywną osobą, która dużo potrafiła pokazać na boisku, ale i poza. Jeśli chodzi o taką, nie wiem, to wiesz, żeby nikt źle nie zrozumiał, dobrą zabawę, ale mówię tutaj o szatni, czyli ten taki luz, jak to się mówi. Także tutaj myślę, że na ten moment, na dziś to jest Kapita, ale myślę, że przede wszystkim siłą tej szatni jest to, że wiele osób się lubi i to każdy każdemu gdzieś dobrze życzy, więc myślę, że to jest najważniejsze.
A jeżeli chodzi o ciebie, to z kim tak najlepsze masz relacje, bo wiem, że często jak wyjeżdżacie do innych miast na mecze wyjazdowe, to gdzieś tam jesteście podzieleni na pary w pokojach, to kto jest tak powiedzmy osobą, która gdzieś tam z Jankiem jest najbliżej? Jeżeli
No ja długi, długi czas jestem właściwie nie wiem, czy od początku z Michałem Raputem. Nie wiem, czy to dokładnie w tym samym momencie właściwie już teraz przechodziliśmy, to nie chcę teraz skłamać, ale z Kapim od początku jestem, siedzimy obok siebie w szatni, więc to na pewno Kapi, ja też na pewno bardzo mocno z Leo się trzymam. Ci, no myślę, że ta grupa polska, ale też dobre relacje teraz jeszcze z Festim, który przyszedł do nas, także wiadomo, że polska grupa będzie zawsze łatwiej miała te relacje gdzieś między sobą zachować, tak samo bardziej portugalska część między sobą, ale mimo wszystko, nie wiem, tak samo jak już wspomniałem o Chico, też jest bardzo takim otwartym człowiekiem, z którym można porozmawiać, także najlepszy na pewno tutaj z Kapiem czy właśnie z Leo, ale myślę, że z każdym też dobrze dogaduję. Nie wiem, może miałem pojedyncze osoby, z którymi byłem troszkę mi pod górkę, ale już ich w klubie nie ma, także teraz już robię tylko z górki.
Ostatni sezon to chyba najlepszy sezon, jeżeli chodzi o liczby w twoim wykonaniu w Ekstraklasie. A czego Jan Grzesik oczekiwałby tak pod kątem piłkarskim od najbliższego, zbliżającego się sezonu? Od siebie i pod kątem takim drużynowym?
No właśnie miałem pytać, czy drużynowym, czy od siebie. Na pewno od drużyny, od tej stabilizacji, o której też już wcześniej wspomniałem. Myślę, że ona tak już była na wyższym poziomie w tym sezonie, który był, a zwłaszcza w tej rundzie, myślę. Więc tutaj pod tym kątem zespołowym taka stabilizacja plus rozwój tego zespołu przede wszystkim. Mam nadzieję, że w zamian za zawodników, którzy przychodzili, przyjdą kolejni wartościowi piłkarze i oby tak dobrze się wpasowali w ten zespół jak poprzednicy. Mówię tu o pasowaniu się stricte szatni, a dodatkowo, że jakością będą jeszcze tą szatnię podnosić na boisku zwłaszcza, także tutaj na pewno takiego rozwoju, mówię pod każdym kątem, czy piłkarskim, czy tego, jak chcemy grać, czy też ten aspekt fizyczny, który cały czas idzie w górę dzięki trenerowi Musiałowi, także tutaj jest kilka takich rzeczy, które na pewno będą pomagały Radomiakowi zajmować coraz to wyższe miejsce, tam osiągać coraz lepsze miejsca, jeśli tej stabilizacji będzie coraz więcej. A indywidualnie myślę, że stabilizację w tym sezonie miałem na niezłym poziomie, więc ja bym sobie życzył powtórzenia takiego sezonu jak ten, który dopiero co minął, no bo myślę, że tutaj no właśnie pod kątem liczb on był naprawdę dobry jak na to, że byłem wrzucany po różnych pozycjach. To jest jedna rzecz i no po prostu jak na to, że nie zawsze szło, to ja byłem w stanie gdzieś tam zachować swoją, powiedzmy, równą formę, także myślę, że tutaj pod tym kątem będę od siebie wymagał jeszcze więcej oczywiście i dopracowania pewnych elementów, nad którymi cały czas indywidualnie pracuję z trenerem, gdzie mamy analizy. Ale no myślę, że jeszcze jestem w stanie wydusić z siebie więcej, tylko muszę w to też głęboko wierzyć i pracować nad tym.
No właśnie wspomniałeś o trenerze analityku. Ja jakiś czas temu miałem okazję rozmawiać z jednym, nie wiem jak to nazwać, trenerów personalnych, fizjoterapeutów, dość rozpoznawalnej postaci w polskim sporcie. On z tobą nie pracował, ale wiadomo, temat szedł na dyskusję o Radomiaku i on wspomniał mi, że w branży rozmawiał z ludźmi, którzy wielokrotnie stawiali cię za taki wzór i przykład, nie tylko tutaj na kanwie Radomiaka, ale w całej naszej ekstraklasie, jako taki wzór do naśladowywania, że dla ciebie ten praca w klubie to nie kończy się tylko na tym, to jest w klubie, ale dużo inwestujesz w siebie, to jest trener personalny, analityk, dietetyk. Czy mógłbyś mniej więcej opowiedzieć kibicom, jak wygląda twój 1 czy 2 dni takiego właśnie treningu? Kibice zazwyczaj wyobrażają sobie, że to jest tylko i wyłącznie trening w klubie, potem może siłownia i na tym się kończy. Czy mógłbyś opowiedzieć, jak mniej więcej to wygląda u ciebie?
No, w ostatnim czasie bym powiedział, że to jest lekko zachwiane już, ale to bardziej przez wakacje. Natomiast też nie chcę tutaj wyolbrzymiać mojej osoby, bo ja widzę, jak pracują chłopaki w klubie, mamy naprawdę sporo zawodników, którzy są na bardzo wysokim poziomie, jeśli chodzi o te aspekty przygotowania, czy to Marko Bulk, oczywiście nie wiemy, czy będzie z nami dalej, ale Paweł Henike też jest niesamowicie pracowitym człowiekiem, także tutaj ja sam siebie chwalić bardzo mocno nie będę, bo wiem, ile inni też potrafią wkładać to serca i pasji, także to jest pierwsza rzecz, którą chciałem powiedzieć, a druga rzecz, mój dzień, 1-2 dni wycięty z życia, no to zależy, no, zależy od okresu, ale taki standardowy tydzień to jest właściwie no na 5 dni, które są powiedzmy tak standardowy tydzień, czyli od poniedziałku do piątku mikrocykl treningowy, to właściwie w jednym dniu omijam siłownię, ale żeby tutaj nikt nie myślał, że ja na siłownię chodzę i pakuję wielkie ciężary, to nie o to chodzi. Ja traktuję siłownię jako miejsce, gdzie mogę po prostu spokojnie zrobić rzeczy, których nie wiem, czy w klubie powiedzmy nie ma na tyle sprzętu, żeby je zrobić, czy po prostu w domu też nie jestem w stanie tego wykonać przy dziecku, czy przy piesku, który historię się pamięta, także standardowy dzień, no dzień jak co dzień u mnie, czyli rano pobudka, wyjście z dzieckiem do przedszkola, później śniadanie w domu, wyjazd na trening, jeżeli tutaj już zaczynamy treningi. Po treningu raczej taki spokojny czas, czyli powrót do domu, obiadek. Później staram się ten czas wykorzystać popołudniowy czas, zwłaszcza na posiedzeniu z dzieckiem, bo wtedy no, ma najwięcej energii też one wieczorem, kiedy już można iść go wykąpać albo spać, to wtedy żona go przejmuje, ale ja około godziny 18-19 idę na siłownię i to jest tylko kwestia, w którym dniu to się dzieje.
w którym gdzieś to się dzieje, no bo wtedy już dokładam czy to trening stricte na górne partie, czy właśnie dolne. Także to jest jedna rzecz. Dwa, no w międzyczasie miałem też jeszcze sporo lekcji angielskiego, też chciałem nad tym popracować w dużej mierze. Dodatkowo to, co wspomniałeś tutaj o analizach, no to analizy znów też są dokładane przeważnie 2 dni po meczu albo 3 dni po meczu, to zależy, jak znowu wypada ten miesiąc, który to też muszą być pliki, żeby można je ściągać i później nad nimi pracować. Także to wszystko trwa gdzieś do 2-3 dni, zanim taką analizę dostanę. Dodatkowo online teraz akurat przed tym okienkiem, na tym okienku i teraz na początku przygotowawczego okresu nie będę pracował z trenerem Grzędą od przygotowania motorycznego, ale to jest tylko taki moment prawdopodobnie, bo za każdym razem wracałem. Po prostu tak jak w lato poprzednie, tak to chcę więcej pracować po prostu nad tym, co mamy w klubie, czyli z trenerem Dawidem Musiałem, bo tutaj akurat pod tym kątem uważam, że jest to bardzo dobry fachowiec, także na chwilkę prawdopodobnie odpuszczę te treningi indywidualne stricte na siłowni, bo tych rozpisek już mam tyle na telefonie, że już wiem, z czego mogę korzystać też z drugiej strony. To też jest aspekt mobilności bardziej, bioder, achillesów, mięśni dwugłowych, także tutaj ta praca to jest po prostu jakieś tam moje całe doświadczenie i plus to, co miałem już wcześniej zalecane. Wiem, nad czym mogę pracować, kwestia tylko później robienia takich testów raz na jakiś czas i sprawdzenia, gdzie są słabsze punkty i też wyrównywać te słabe elementy.
Ale rozumiem, że znajdujesz trochę wolnego czasu.
No, i ja jestem taki, że ja mam bardzo dużo wolnego czasu. To, że ja trenuję dwa razy dziennie, to tak naprawdę właściwie patrząc na to, że idziemy na 9 do klubu, czy 9:30 mamy zbiórkę, zawsze tam jestem te 15-20 minut wcześniej przed tą zbiórką. To tego czasu i tak jest bardzo dużo, uważam. No jeżeli my kończymy trening, nie wiem, 12:30 czy 13, zależy oczywiście od okresu, tutaj nie chcę też uogólniać, bo to jest za chwilę powie, że trenujemy tylko po 45 minut czy godzinkę i to jest tyle. To też tak nie wygląda, bo zakładam, że najbliższe 2 tygodnie, jak rozpoczniemy, czy 2,5 tygodnia, to będzie no, taki mocny okres. Prawdopodobnie jak to zawsze jest Przy tych pierwszych 2, 3 tygodniach nawet. Także ja mówię takim mikrocyklu już stricte tutaj w sezonie, to co się u mnie dzieje. Tak jak wspomniałem, no, te analizy, dodatkowe treningi na siłowni, ale na dziecko żony zawsze czas znajduję. Tak mi się wydaje, nie wiem, może jeszcze żony się zapytać, czy się zgadza z tym, co mówię. Czasu jest dużo na pewno. To, że chodzę jeszcze dodatkowo, to nie znaczy, że czasu mi brakuje dziś.
A jeżeli chodzi o Radom, czy jakieś ulubione miejsca, nie wiem, lokale gastronomiczne?
No akurat pod kątem lokali gastronomicznych to uważam, że Radom jest fajnym miejscem. Tu nieraz właśnie z żoną rozmawialiśmy, że jest gdzie dobrze zjeść. No też tutaj nikogo nie za to, że nie wiem, czy mam wymieniać. A
Na pewno nikt się nie obrazi.
Na pewno nikt się nie obrazi, ale no, bardzo lubimy, czy pojechać na basen do Belli Italii. Casa Verde na pewno bardzo dobrą ma kuchnię. No tych kuchni tu jest, bo właściwie mógłbym wymieniać jeszcze kilka kolejnych, tak właściwie, ale jeżeli się lubimy w włoskim jedzeniu, no to na pewno tutaj nie mam na co narzekać. Jeśli chodzi o miejsce takie docelowe na odpoczynek, no to ja bym mógł chyba wymienić plac zabaw pod sądem jedynie, bo to właściwie jest taki plac zabaw, gdzie najczęściej z synem chodzimy. No osobiście też uważam, że bardzo urokliwe miejsce to są Borki, wiadomo, że teraz lato, więc to będzie bardziej oblegane. Trochę wietrznie tam jest często, ale za to jest bardzo ładnie i też tam lubię na pewno na rowerze pojechać. Nie pamiętam teraz, jak się nazywa ta trasa, tam co tak leci fajnie bokiem, można pojechać na rowerze sobie tą trasą. Teraz nie pamiętam nazwy. Słucham? Jeszcze?
Promenada?
Promenada to jest, tak? Tam gdzie tak dużo ludzi na rowerach właśnie jeździ. Na rowerze. Tak. No to my tu mamy bardzo fajną trasę, także też lubię tam się przejechać. No i tyle właściwie. No tak naprawdę z tych parków najwięcej korzystamy, czy Leśniczówka, czy właśnie tutaj koło sądu. No tak, to moje ulubione miejsce, jak miało wyznaczyć, to będzie dom i siłownia, klub. To są trzy miejsca, które są najczęściej odwiedzane przeze mnie.
Wspomnieliśmy o lokalach gastronomicznych. Nie mogę pominąć tego pytania, bo tutaj nasz naczelny Grzegorz jest kucharzem, dzisiaj go nie ma z nami, ale no muszę zapytać o twoją ulubioną potrawę. Więc może z kuchni polskiej, a także jak powiedziałeś, że bardzo lubisz kuchnię włoską, to tą drugą z kuchni włoskiej.
A kurczę, chyba nie mam takich ulubionych.
W sensie ja w ogóle jestem taki, że ja nie mam ulubionych rzeczy. Nie mam ulubionych piłkarzy, nie mam ulubionych dań, nie wiem, nic nie należy do moich ulubionych rzeczy. Ja już to lubię wiele różnych próbować, także tutaj jakby coś, nie wiem nic. Ja lubię naprawdę, lubię i pizzę zjeść, lubię carbonara zjeść, lubię też próbować różnych innych smaków właśnie, między innymi w Italii jedliśmy bardzo, bardzo dobry makaron, jedliśmy też bardzo dobry makaron w, teraz, żeby mi nazwa wypadła. Teraz mi nazwa wypadła, na Żeromskiego. No jeszcze
Restauracja?
Tak, też włoska. Melia też właśnie też bardzo dobry makaron, ale także tutaj pod kątem jedzenia my próbujemy akurat w PSL działa, ona importowana teraz, to jest, no, do kościoła to mnie nie ma. Tak, w PRL też bardzo makaron jedliśmy. Lubimy w ogóle różne połączenia, czy to będzie kuchnia włoska, indyjska, klasyczna polska, to my wszystko zjemy. Akurat klasyczną polską mam w domu, na Śląsku, no właściwie śląska taka u mamy, także my bardzo dużo lubimy próbować różnych rzeczy, także tutaj ja jednej rzeczy nie wymienię na pewno.
Wracając tak do piłki nożnej, jesteś z nami już 2 lata i chciałem zapytać o takie wydarzenie z meczu, powiedzmy pod kątem kibicowskim, które najbardziej utkwiło ci w pamięci, czy gdzieś doping, czy wsparcie z trybun, w którym to było meczu i ono tak jakoś najbardziej wam pomogło, czy najbardziej utkwiło tobie w pamięci?
Znaczy, Tak, znaczy mnie najbardziej utkwiło na pewno mój pierwszy mecz przeciwko Cracovii, bo mimo, że ten mecz przegraliśmy, to atmosfera tego meczu była niesamowita.
Taka sytuacja.
Tak jak ja tutaj zaznaczałem przed przyjściem do Radomiaka, no to też jednym z aspektów było, które mnie przekonało, było to, że kibicowsko Radomiak jest naprawdę, uważam, bardzo, bardzo dobrym klubem. Pochodząc z Warty Poznań zwłaszcza dało się odczuć tą dużą różnicę, bo doskonale pewnie wiecie, jak atmosfera była w Grodzisku, ale to ja oczywiście nie chcę w żaden sposób bić do kibiców Warty. Tu chodzi mi bardziej o to, że po prostu są stadiony, gdzie jest też ciszej i trybuny są troszeczkę dalej, a na Radomiaku akurat ten pierwszy mecz, który grałem i te mnóstwo okazji, które wtedy mieliśmy, reakcje kibiców były niesamowite, także na pewno pod tym kątem Ten mecz, myślę, że kolejny mecz to mecz z Koroną, gdzie wygraliśmy 4-0, to no wiemy, jak Korona działa na Radomiaka. Także tutaj tych akurat wspomnień takich kibicowskich stricte, jeśli chodzi o takie zapamiętanie pojedynczych momentów, to mam, ale ja w ogóle jestem pod wrażeniem tutaj tego, jak kibice reagują, dopingują, ile jest w ogóle kibiców na mieście, bo no tego nie odczuwałem aż tak, nawet będąc, nie wiem, w ŁKS-ie, nie odczuwałem tego aż tak bardzo, żeby tych kibiców było jak na tak duże miasto, jaką jest Łódź, a jak na takie miasto, jakim jest Radom, to myślę, że ta przebitka, ta ilość, ta procentowa ilość kibiców jest znacznie większa tutaj, także ja pod tym kątem i tak jestem cały czas pod wrażeniem, bo gdzie się nie przejdę, to zawsze tak naprawdę ktoś kiwnie głową, czy machnie, czy pozdrowi, także bardzo pozytywnie. Ale tych meczów było naprawdę sporo, czy właśnie z Lechem Poznań niedawna potyczka, teraz co była, także no, ja lubię grać na naszym stadionie, bo na pewno ten doping zawsze jest bardzo fajny.
Można jednym słowem powiedzieć, że jednak odczuwacie to wsparcie trybun i ono jest mocne, zwłaszcza w domu.
Tak. Tak, właśnie dzisiaj, tylko to działa w dwie strony, trzeba pamiętać, nie? Dzisiaj wspominałem to właśnie, że o ile wsparcie pozytywne, wiadomo, zawsze działa jeszcze bardziej na człowieka, no to w drugą stronę, jak nie szło, to też z bliska da się usłyszeć coś więcej, także to nie zawsze ma takie pozytywne strony, ale docelowo ja uważam, że to, co ludzie często wykrzyczą na stadionie, mówią o takich negatywnych emocjach, to myślę, że spotykając człowieka na ulicy, zawodnika, już by tego samego nie powiedzieli, także tutaj no, zawsze to ma swoje plusy i minusy, ale myślę, że tutaj całościowo to jest jednak duży, duży plus mieć takie bliskie trybuny i słyszeć ten doping.
Janku, bardzo, bardzo dziękujemy za dzisiaj, bardzo dziękujemy, że znalazłeś dla nas troszeczkę czasu. No i to, do zobaczenia wkrótce na stadionie.
Dziękuję bardzo. No, z kibicami prawdopodobnie na meczach sparingowych, jeszcze właśnie na pierwszym meczu ligowym, a myślę, że z tobą jeszcze się spotkamy znacznie wcześniej. <laughs>
Na pewno, <laughs> na pewno.
Tak.
Jeszcze raz dziękuję, że zgodziłeś się z nami dzisiaj być i cóż, naszych widzów zapraszamy do kolejnego spotkania z którymś z naszych zawodników. Bardzo dziękujemy za dzisiaj.
Dziękuję bardzo, dziękuję serdecznie. Pozdrawiam.
Pozdrawiam.